W kolejnym live'ie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Sonic Origins Plus. I kurczę, mam nadzieję, że mnie słychać. To co? Czekajcie, widzowie, chwilę. Tylko jedną rzecz zrobię. Muszę sprawdzić jedną rzecz. I już lecimy z live. Cześć, witam. Witam, witam na live'ie. Co tam słychać? Dzisiaj zagramy sobie w Sonika trójkę. Tak, wiem, kim jesteś. Cześć. Tak, wiem, kim jesteś. Ale nie będę mówić ze względu na sprawy prywatne. Smuteczek, uśmieszek, uśmieszek. Dzisiaj zagramy w Sonic CD. Tryb jubileuszowy start. Słychać mnie w ogóle? Bo nie wiem, czy ściszyć. Chyba tak. Game start. Dobrze. Gramy Soniciem. Znalezione dane zapisane. Dobrze, że mnie słychać. Restart, usunie bieżące dane. Rozpocznij nową grę. To trzeba obejrzeć. Jest w końcu animacja w...
You can go again. Don't fall behind. Say don't be late. Destination heaven. 6, 5, stay alive. 4, 3. That's you and me. 2, 1. We're going to have fun. Say, bless up. Excalibur. It's not that hard. What do you mean? Give and take. Going home. Time's Check it out, eh? You live alone. Leather legs, getting in place. What do you get, say?
Pozdrawiam.
Doom room, cosmic zoom. That's up, Jay. It's Sonic Boom!
Sonic Warrior, Sonic Warrior. You always need a thing. You got the power to save the day.
Take a little chance, slip on through. You got to survive no matter what you do. You gotta do for you.
Uśmieszki.
The power's in your mind to shake the planet, to conquer time.
Ciekawe, czy jeżeli on... Spokój mi tam. Psy się gryzą. Czy tam się są? Planeta, która się respi raz na tam chyba 5 miesięcy, tę fabułę. Ogólnie widzowie, przeszłem tą grę już na swoim telefonie, jak grałem. Dobra, lecimy. Głupi komar. Komarzysko. Przeszkadzałem nawet w grze. Puf. Ale kombinacja uśmieszków. No, skaczę tutaj. Da, tutaj mrówka. To lecę z nią. Nigdy. Co tam się dzieje? Czy aż nawet psy mi muszą przerywać podczas live'a. Dobra, wezmę sobie tutaj ringa. Cyk, lecimy. Hop, hop. No akurat psy muszą szczekać. Czasami to jest denerwujące. A nie chcę podnosić głosu na psy, szczególnie podczas live'a. A. Utknąłem. No nie, jednak tutaj mogę pójść. Tutaj już miałem zapis. A dobra. Trzy rączki. Halina! Pies sąsiadów szczeka i od razu jest ten szczekanie. Bo czemu by nie inaczej? Czemu ja tu cały czas wpadam? Jestem jakiś inny? Czy co? Muszę nauczyć. O, siema Kacper. No, no, la policja, no. Elo.
Chwila, chwila, moment. Mam dwie... Czekaj, nie, idę do przeszłości. Pas. Zaraz sobie tylko jedna osoba tak pisze. O nie. Jedna osoba tak pisze. Nie lecę do przyszłości. Kacper, uspokój się. Ja wiem, że ty masz problem. Wiesz, no, co tylko oglądam. Kacper, to nie musi być szczególnie ta osoba, o której myślisz. To nie musi być poszczególnie moja siora. O, dobra, lecimy. Do przeszłości? Tak. Tu, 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 tu. O. To nie ja mam do niej problem, tylko ona ma wieczny do mnie. A, gol, dobra. Lecimy. Nie. Ale dobra, będę udawał, że jej nie ma. Słuchaj, to nie musi być poszczególnie moja siora. Albo